No cześć, chciałem Ci dzisiaj nagrać po prostu taką wiadomość, dlaczego kury przestają się nieść, jak przychodzi jesień no i związane z tym, jakie są powody. W tym filmie właśnie chciałbym Ci powiedzieć na temat właśnie ściółki, oświetlenia, karmy, obsadzie ptaków, wilgotności, bo to wszystko ma wpływ, nie? Dlatego pokrótce Ci opowiem, postaram się <laughs> to w miarę zwięźle, zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Zacznijmy może od ściółki. Ściółka to jest... Po co nam ta ściółka jest? No tam wiadomo, żeby było czysto i tak dalej, ale ona też jest jak łączy się z odchodami, czyli załóżmy, u mnie akurat zrębki idą. I uważam, że to jest bardzo dobre rozwiązanie, bo słoma troszeczkę się tam, że tak powiem, zbryla i tyle. Ale też są na to sposoby. I tak, i kura w przeciągu doby w ich odchodach jest około 1,3 czystego grama czystego azotu. No i nie wiem, jeżeli coś Ci się zetknęło odnośnie kompostowania na gorąco metodą Barclaya, to jest, chodzi o stosunek węgla do azotu. I teraz to samo jest w kurniku. Jeżeli po prostu masz ściółkę i ściółka, no wiadomo, no jeżeli tam słoma, to jest też to jest czysty węgiel praktycznie, no bez przesady, ale no jest dużo węgla. I teraz ten stosunek, aha, i no jeżeli kura odchody pozostawia na tej ściółce, plus jeszcze do tego woda, wilgotność dochodzi, to wytwarza się ciepło. I przy takich na przykład kompostowaniu, jak jeżeli kompostowanie jest na gorąco, na przykład robisz tam w ogrodzie taki kompostownik metr na metr i tak dalej, i to robisz to w ten sposób, że tam układasz azot, czyli formy zielone, gdzie jest więcej azotu, i z suchymi, czyli liście, słoma i tak dalej, to wytwarza się temperatura i ta temperatura może nawet przekroczyć 70 stopni, nie? Podobnie jest w kurniku, oczywiście wszystko to zależy od grubości, dlatego powiedziałem, że ściółka powinna być minimum 15-20 cm i to na pewno daje ciepło. I to nie jest tak, że o Jezu, nie sprzątasz tam i zaraz po prostu tam nie wiadomo co, jakie choróbska i tak dalej. Właśnie nie, w takiej właśnie głębokości ściółce są są patogeny i bakterie pozytywne. I one nawzajem się tam uzupełniają, się zjadają i tak dalej, tam takie tam rzeczy, nie? I dlatego to jest naprawdę korzystne. Nie dosyć, że się wydziela ciepło, to jeszcze no jest tam te podłoże, ta równowaga i tak dalej. To bardzo korzystnie wpływa na ten, żeby rozluźnić, bo to wiadomo, jak ja to zawsze robię w ten sposób, że jak na taką ściółkę sypię im tam trochę pszenicy i kury to rozgrzebują, co powoduje natlenienie, bo tlen jeszcze do tego, bo to jest proces tego łączenia, tego kompostowania, bo to jest jakiś tam sposób kompostowania tej ściółki z tymi odchodami kurzymi, to jest, musi do tego być jeszcze tlen, więc trzeba to napowietrzać. No wiadomo, żebyś <laughs> nie musiała tego przerzucać, no to robisz w ten sposób, że sypniesz kurze tam trochę tych ziarek i one tam same po prostu to przegrzebią i też natleniają po prostu dodatkowo. No i teraz oczywiście, <clears throat> tak jak powiedziałem, że kura <laughs> znosi, wydala z siebie 1,3 grama dziennie azotu, no to trzeba to po prostu trochę wiedzieć, nie? Trzeba zachować ten stosunek 1 do 30. Cicho. I dlatego no trzeba mieć jakąś tam wprawę i tyle, ale to będziesz wiedziała po prostu, jak to jest, to czuć po prostu, że jest cieplej w tym kurniku. Dobrze, to powiem Ci tam ściółka. Czyli ściółka chodzi o to, żeby w kurniku było cieplej, żeby ta spadki temperatur nie były ten. Obsada ptaków. Jeżeli tam na metrze masz kilka tych ptaków, czyli zazwyczaj no tam jest 5-7 ptaków na jeden metrze, to jesienną porą w kurniku to można powiedzieć, że wystarczy, żeby tam temperatura nie spadała poniżej tej normy. Bo temperatura taka najlepsza dla kur to jest 18-22 stopnie i wtedy to jest, kury się czują najlepiej w takiej temperaturze. I dlatego trzeba pilnować po prostu tej temperatury, żeby wiadomo, no, kurnik najlepiej, żeby był ocieplony na zimę, to naprawdę robi dużą, dużą robotę, bo plus jeszcze właśnie to, że ciepło kurę, kura wiadomo, no kura ma, jak dobrze pamiętam, to 36, jakoś tak chyba temperaturę, już dokładnie nie pamiętam, ale jakoś tak jest. Więc ona no też dużo tego ciepła sama z siebie, dlatego obsada ptaków już też ma duże znaczenie na kurniku, nie? Oczywiście nie można <laughs> przesadzać, bo to są inne jeszcze jakieś czynniki, nie? I teraz powiem Ci odnośnie właśnie tych spadków temperatury. Jeżeli temperatura, mówiłem, 18-22 stopnie to jest temperatura taka, która jest najlepsza dla kur. I teraz jeżeli temperatura spada Od 18 stopni co tam jeden stopień, to nieśność spada aż o 0,5%. No więc ten. I jak dojdzie do tych 6, to niestety ten spadek tej nieśności jest dużo większy, nie? Oczywiście wszystko zależy też od kondycji ptaków, jak one są karmione, czy to jest kura lekka, czy ciężka, bo wiadomo, jeżeli to jest kura lekka, no to ona szybciej się wychładza i to ma duży, duży wpływ na to, nie? Więc no, trzeba zadbać po prostu o tą temperaturę. I teraz jeszcze, co jest ważne? Ważna jeszcze jest wilgotność. Najlepsza wilgotność to jest 60-80%. 80 to już jest maks w kurniku. I dlaczego to jest? Poniżej u kur poniżej tej wilgotności 60% wysycha błona śluzowa. I no wiadomo, ona wysycha się i pęka i to są już mikro takie urazy i tam mogą patogeny jakieś tam wnikać do środka, co powoduje, że kura może po prostu łapać jakieś różne infekcje i tyle, nie? Więc najlepiej, no i powyżej, czyli te 60 do 80 max, jeżeli jest powyżej, no to też nie jest dobre, dlatego że po prostu temperatura, wilgotność powoduje, że pióra się sklejają. No jest taka sytuacja, że bo jeżeli chodzi o drób, kury, no niestety nie mają tłuszczu podskórnego. W odróżnieniu na przykład od ptaków wodnych, takich jak kaczki czy gęsi. One to podobnie jak ssaki gromadzą tłuszcz podskórny. I to nie dosyć, że mają pióra, to jest ochrona przed zimnem, to jeszcze dodatkowo mają tłuszcz. A kura niestety no, tłuszcz gromadzi tylko na podbrzuszu, w jamie brzusznej. No i jeżeli je po prostu ona ma mokre te pióra się sklejają, no i niestety ona się szybko wychładza, co powoduje, że automatycznie więcej karmy jest i tak dalej. Jeżeli nie ma wystarczająco ilość energii, to niestety wtedy no, spada nieśność, no bo w pierwszej kolejności ona musi zadbać o to, żeby przeżyć, czyli ogrzać się i tak dalej. I jeżeli jest mało białka w tej karmie i tak dalej, i ona jest niedostatecznie odżywiona, no to automatycznie no, będzie składała mniej jajek, no bo musi po prostu ogrzać się. Dlatego też jest ważne ta pasza. Pasza jest bardzo ważna, żeby ona była odpowiednia ilość odpowiednia ilość białka w tej paszy. No mówię o paszy, nie? Więc ja nagram tam jeszcze film, jak ja, bo sam komponuję paszę. No nie jest to mój pomysł, jestem <laughs> za słaby o to, ale bazuję na ludziach, którzy są mądrzejsi ode mnie i pozdrawiam pana Krzysia, <laughs> którzy wymyślili po prostu karmę i ja na tym bazuję i ona mi się sprawdza i ja tego się będę trzymał. O temperaturze mówiłem, oświetlenie. Oświetlenie też nagram film, bo musi być ten czas, krótko mówiąc, te 12-16 godzin w przeciągu doby, żeby po prostu ta kura, to nie musi być jakieś światło, tam ja powiem w osobnym filmie, ile tam lumenów musi być tego oświetlenia, jaki kolor światła, bo to jest też to jest ważne, nie? I jak to nie jest zapewnione, co się może spowodować, bo dzień się skraca, wiadomo, no teraz już mamy tak, że o godzinie 18 to już zaczyna się szarówka robić. No i rano dopiero 7 godzina jest tam w miarę jasno, więc no trzeba wydłużać, włączając światło. No i jeżeli, aha, no jeszcze spadek temperatury, no i kura dostaje impuls, no i może się zacząć pierzyć, chociaż nie powinna, bo, aha, jeszcze powiem odnośnie pierzenia. Pierzenia to są dwa rodzaje, jest częściowe i całkowite. I no my musimy robić wszystko, żeby nie dopuścić do tego. Bo kura, tak szczerze, to jest, ona jest, jej fizjologia tak zrobiona, że ona jak wchodzi w nieśność, czyli w jakimś tym 20 tygodniu, 20-22 tygodnie wchodzi, zaczyna znosić jajka, to przez 50 tygodni pozostałych musi znosić jajka. To nie ma tak, że to jest tak, oj, przychodzi jesień i o ten. Nie, właśnie to jest nasz błąd. My musimy pilnować tego, żeby to, co powiedziałem wcześniej. I to jest w ten sposób, że my możemy tego nawet nie zauważyć. Jeżeli my nie zadbamy w tym okresie jesiennym, gdzie spadek temperatur jest i krótszy dzień, i kura może przejść niekoniecznie akurat w pierzenie całkowite, ale częściowe. I jak wejdzie, to jest wtedy gubi pióra na karku przeważnie i na grzbiecie czasami i tyle. I to jest czasami niewidoczne, bo te pióra rosną pod spodem i tego tak może gołym okiem czasami nie widać, ale ona wtedy przestaje się nieść, bo ona musi zadbać o to, żeby te pióra odrosły. I wtedy mamy 6 tygodni z głowy.
I jeżeli ma dobre warunki w sensie paszowym, bo tak czasami może być, kurczę, że ona będzie po prostu, no, będzie się słabiej niosła, znaczy słabiej, no nie będzie się niosła przez te 6 tygodni, nie? Dlatego, a ona musi się nieść. Jeżeli będzie miała zapewnione światło i tą w kurniku, że ona nie będzie jak na grzędzie siedziała, że nie będzie się, że tak powiem, wychładzać, no to ona do 50 tygodni następne, czyli powinna się nieść. Takim naturalnym cyklem to jest pierzenie całkowite, które następuje dopiero w 50 tygodniu, w 50, w 70, 72 tygodniu życia. Czyli 20 tygodni mamy, jak kura zaczyna znosić jajka, 50 tygodni ona znosi jajka, ten wiadomo szczyt jest nieśności, później tam troszeczkę tam spada, no bo wiadomo, kura się starzeje i tak dalej, więc to są takie ten, no ale ta nieśność na tym poziomie, no zależy też od kur, nie? Bo niektóre kury i wysokonieśne i to ona się tam, ale to innym razem ci powiem, jak to też wygląda, bo to niektórzy mówią, że o, zielononóżka i tak dalej, a zielononóżki są słabymi nioskami i one będziesz stawała na głowie, a ona ci tam 250 jajek w roku nie zniesie. No ale to jest inna rzecz. Innym razem powiem ci na ten temat. Więc wracając do tego, czyli te 50 tygodni ta kura musi nieść te jajko i tyle. No po to bierzesz te kury, żeby ona ci znosiła te jajka i to jest nasze zaniedbanie. Odejdź. To jest nasze zaniedbanie, że no, pozwoliliśmy na to, żeby po prostu ona się przepierzyła, bo ona się przepierza i przez to przestaje nieść. Ona nie musiała się przepierzać, tylko jakbyśmy zadbali po prostu o to, że światełko jest i ten kurnik, w kurniku jest ta temperatura, no to wtedy. No i teraz powiem Ci na temat jeszcze właśnie tego przepierzenia. Przepierzenie wygląda w ten sposób, że inaczej, to już mówiłem, na temat przepierzenia to jest w ten sposób, że tam na karku i tak dalej, ale jak jest pierzenie całkowite, czyli które wypada na 70, 72, kurczę, no przyszły teraz tutaj, będą mi gadać, które przypada na 70 i 72 tydzień, to jest w ten sposób, że przez pierwsze 3 tygodnie te pióra odrastają. Jest pełno, wiadomo, góra gubi, <laughs> czasami są łyse po prostu te kury. No, ale ona przez 3 tygodnie odbudowuje. Wtedy automatycznie całą karmę, którą tego, całą tą energię przerzuca właśnie na odbudowę tych piór. Wtedy też trzeba oczywiście zadbać o tą karmę, żeby ona była, bo ona jest wtedy no, bardzo narażona na wszystkie jakieś tam powiedzmy choroby i tyle.
I no i często wtedy kury właśnie padają, nie? Bo to jest osłabiona, bo no, musi żyć, odbudować pióra, czyli ona bardzo dużo energii wtedy potrzebuje na odbudowę właśnie tych piór. I to jest przez 3 tygodnie odbudowuje się pióra w tak gdzieś w granicach około 70%, 75%, a następne 3 tygodnie reszta, no, czyli dorastają do tych swoich tych, czyli no, tak jak mówiłem na początku, 6 tygodni masz z głowy, ale to jest to pierzenie całkowite po 72 tygodniach życia, no to jest naturalne. Czyli jeżeli bierzesz kury załóżmy na wiosnę, no to nie ma tak, że jesień przychodzi i się pierzą kury. Błąd, nie. Ona dopiero będzie ci się pierzyła w następnym roku po prostu, nie? Czyli po półtora roku, bo to 72 to jakoś tak wychodzi półtora roku prawie na ten, nie? I wtedy to jest naturalne, musi się przepierzyć i tyle, nie? Dobra, no to tyle to ci powiedziałem, czyli ważne jest po prostu zadbanie właśnie tej temperatury, a na podwyższenie temperatury ci mówiłem, fajna jest rzecz właśnie głęboka ściółka, to jest fajna rzecz, nie? Są opracowania gdzieś tam na temat, ja to też z ogrodnictwa, <laughs> bo powiem, ja ściółkuję z rębkami i tyle, i to naprawdę powiem wam, że kurczę, naprawdę się sprawdza, nie? Bo metoda Barclaya możesz wygooglować tam na temat właśnie pryzmy kompostowej i tak się robi. Podobna sytuacja, te same zasady działają właśnie, jeżeli chodzi o wkurniku, nie? I tyle, nie? I często właśnie w ten sposób, oczywiście no, różnie mam, różne są warunki i tyle, ale to dużo daje po prostu ta ściółka, która ten, oczywiście trzeba kurnik ocieplić i tak dalej, odpowiednia obsada ptaków, to ma wszystko wpływ, nie? Dobra, to ci tylko to chciałem powiedzieć tak odnośnie właśnie, bo mamy teraz taki okres, że już pomału <laughs> będą się dziać cyrki z jajkami, bo będzie nieśność spadać. Ci, którzy nie zadbają właśnie o to, o światło, o temperaturę w kurniku, no to na pewno kury zaczną się, przestaną się nieść i tyle, nie? Więc taki film na ten. Niedługo nagram film na temat paszy, jak ja to robię, tylko muszę przygotować ten oświetleniu, jakie tam powinny być te lumeny, że tak powiem, siła oświetleniowa, bo ani za mocno, ani za słabo też nie może być, bo tego impulsu nie będzie, jak będzie za słabe światło, a znowu za mocne oświetlenie powoduje, że kury są rozdrażnione i one wtedy zaczynają się tam między sobą dziubać i to też powoduje stres, co ma też znowu wpływ na ten, więc <laughs> hodowla kur nie jest taka prosta, jak mi się kiedyś wydawało, aczkolwiek wszystkiego można zaobserwować, nauczyć się, słuchając też innych, bo to mówię, jak powiedziałem, że to nie są moje jakieś tam przemyślenia i tak dalej. Ja bazuję na ludziach, którzy po prostu znają się na tym i tyle, więc przekazuję dalej po prostu takie sytuacje, takie informacje, żeby to poszło dalej. Dobra, kończę. To tyle było na dzisiaj. Niedługo nagram po prostu następny film odnośnie właśnie jak należy prowadzić kury. Na razie, trzymaj się, hej.